W Puławskim Ośrodku Kultury Dom Chemika od najbliższego poniedziałku będzie można oglądać wystawę malarstwa i rysunku Tomasza Kozłowskiego. To pierwsza wystawa prac związanego z Puławami architekta, który po wielu latach przerwy powrócił do malarstwa. Obrazy wykonane są w różnych technikach, ale łączy je spójność kolorystyczna i geometryczna.
Wykorzystuję różne techniki malarskie, zarówno olej, jak i akryl. Zajmowałem się swego czasu także linorytem, w tej chwili tu nie ma takich prac, no ale jest dużo rysunków i to rysunków dosyć nietypowych, bo klasyczne pastele i kredka i ołówek, ale także wykorzystanie przeterminowanych kosmetyków mojej żony, czyli cienie do twarzy, kredki do powiek i tego typu fluidy i tego typu rzeczy. Okazuje się, że świetnie się sprawdzają jako materia do wykorzystania w rysunku i malarstwie. Tak, a poza tym to jest duża oszczędność. Chociaż nie do końca interesuje mnie malarstwo oparte o naturę. Uważam, że w moim przypadku malowanie krajobrazu, co oczywiście też uprawiałem i sporadycznie robię, jest możliwe, no ale chyba nie na tym etapie. No, nie zawarłem tutaj żadnych prac, które pokazują jakiegoś malarstwa figuratywnego, dlatego że to nie był przedmiot tej wystawy. No, materiału mogło być co najmniej na dwie wystawy, natomiast no, uznałem, że to jest taki wybór reprezentatywny dla takich podstawowych nurtów mojej twórczości. No, bardzo serdecznie zapraszam wszystkich znajomych i nieznajomych mieszkańców Puław i okolic. Mam nadzieję, że ta wystawa da Państwu troszeczkę radości i wytchnienia od szarzyzny dnia poprzedniego. Wydaje mi się, że jest na tyle kolorowa i taka dosyć mocna w przekazie, że zrobi na Państwu miłe wrażenie.
Prace Tomasza Kozłowskiego będzie można oglądać bezpłatnie w Puławskiej Galerii Sztuki do 19 marca od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 16.